Nagrywać. Jezu, jak mój tańczy.
Yo. Dum, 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 dum.
First Blood. Yy, dobra. Łopata.
Nazwałem swojego. Pierdolman.
Ps. <laughs> O, mam pieska. <laughs> Yy, dobra.
Ona ma ślimaka.
Ja jestem, proszę państwa, panem Guciem, a ze mną jest pan WpierdolMan. I dzisiaj będziemy przeżywać przygody z naszym psem y, Czapem.
Ale czekaj, no nie, nie mówiłeś raz, dwa, trzy i nagrywamy.
Ale...
Nie ma jeszcze raz.
No... Nie, wiesz, wszystko jest na żywo, panie WpierdolManie.
No nie.
A teraz trenujemy nasze zajebiste ciosy. Przecież tak będę wycinał to. No Jezu, co to ma być?
Dzień dobry, jestem Pierdolman, a ze mną jest pan Gucio.
Cicho ci, zamknij mo- a weź zamknij mordy, bo ja tutaj kurde naparzam manekina. Drętwa. I ty w ogóle, ty, ja mam gwiazdkowe ski... Łożesz ty! Pff. Kurde, ja idę pod maga, jestem kurde Gucio czarodziej. Ja.
A ja idę pod Lorda Voldemorta.
Ale patrz te skille, kurde, te kocie ruchy. Ło. Patrz, on zarąbał mu kamień i się cieszy.
Co za gnój.
I pff, patrz, tak to się robi.
No to nie fair, ja mogę tylko pierdzieć.
Pff. Czekaj, co to? Co to, panie?
Bro.
To się domyślam, ale... Ja chyba nie, nie mogę... Ułożysz ty, panie! Widziałeś to? Patrz. Ty kurde. Kurde, mój czop jest po prostu mistrzem. Patrz, patrz tę jego finezę podczas walki. Patrz, patrz, a teraz sobie wykopiemy coś. Nie wiem, coś nie wydaje mi się, że kopię szybciej. Ja jestem twoim supportem, ty jesteś moim K R.
No ej, ja tą postacią chciałem iść pod maga.
Tą postacią podmaga chyba ci pojebało.
No chyba nie.
No, pojebało cię to, to razy trzysta. Nie, twoją, twoją murzynkę po, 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 po zabierają. Ty, ty masz rudą i murzynę.
Fioletową. Ty masz fioletową.
Kurde, ale patrz, no moja jest specjalnie zrobiona pod maga, patrz to. Kurde, strzał. I pizdu.
No patrzysz, twój to jest mag, ty potrafisz robić te salta w powietrzu.
Nie, ja umiem pierdzieć prądem.
No kurde, ty, ty jesteś stworzony pod tego, pod boja. Znaczy pod tanka. Patrz, mój robi tylko dwa ciosy.
Hapu.
Ja mogę robić fajne kombosy z tym gunwem. No ty jesteś tym, tym co ten zielony y, gunwiarz. Uuu, atak! Moje mięcho. Dobra, panie, co nam powiesz?
Dzień dobry, co tu?
Masz katanę, to, to nie dla mnie.
A to dla łucznika.
O.
Na zdrowie.
Dziękuję. E, a czekaj, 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 panie, przecież tutaj mamy takie, o. O, weź to gunwo. Czemu jestem fioletowy? Patrz, pan, pan Gucio właśnie idzie po swoje
No,
Chwilowo nie mamy. Tu. Dobra.
Dobra, ty, ty kosiarko jedna.
Jabłuszko zdobyłem, ty pedale.
Morda, ty.
Uuu, nadciąga Gucio, kosiciel wszystkich panien. Kurde. Działo. Działo nawalone. Patrz, patrz, patrz. Pist poleciał. <gasps> O, patrz, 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 jaki skurwesyn się schował. Pizdut z działeczka. Nie, jak, jak on to mówi?
Ci jeszcze na niego nadepnąłeś.
Ty, jak on mówi w Kapitanie Bombie? Jeb z lasera. Jeb z lasera, jeb. O kurde.
Jedz dzidy.
Zdzidy laserowie.
You are dead.
Patrz, patrz, to się nazywa skill. O, czekaj, czekaj. Jesz sobie? Nie, nie jesz sobie.
Dobrodziej.
Oż ty w mo... Czyżbyś, panie, myślał... Ej, czemu ty masz drugi poziom?
Tam, tam.
O, masz nowego skilla.
Mogę robić kółeczko. Ty też możesz robić kółeczko.
Przecież kółeczko można robić cały, cały czas.
Ale o takie o.
A. Czyli A to jest skok.
Co przeszukujesz naszych kolegów, ty?
Masz lasera, masz lasera. Masz lasera. Oż ty, to masz z lasera. A on już nie żył, no ja go zabiłem z lasera. A ja to bardziej potrzebuję. Nie wskrzesisz go.
A co i tu ty kupo gówna?
Kurde no.
Won, won od maga.
Psz, kurde, ze mnie raczej snajper nie ma. Z nabojem, kurde, kaliber dwa kilometry.
<laughs> Kaliber dwa kilometra, to dobre.
Nie, no dobra, przesadziłem z dwa kilometry.
To jakie, jakie działo by musiało być na dwa kilometry?
Ale... Ale nie, nie wiem, ka kaliber, nie wiem, dajmy na to metr albo dwa. O, to ty podchodź, a ja będę go od dupy atakował.
No nie, nie lubię.
Uhuhu. Ała. Chciałem go od dupy, a nie on mnie w dupę. Ej, czary w niego działają. A no tak, bo to jest maszyna.
Incoming.
A jednak działają na niego czary.
Dobrze, wal go. Ała. Oberwałem.
No patrz, no kurde, z dzidy chcą dostać. Ty, ja wyglądam jak ten, jak ee, bym miał pikę. Tarcza szmato. Oż ty mo... Te efekt, te kocie ruchy.
Ciągle zaś od tyłu będzie, ale dostał z dzidy. Idziemy.
Łeb psznięty.
Jestem twoim supportem.
To spadaj na tyły i strzelaj z daleka.
No to supportuję cię. Pis, pis, pist. Pist. Okej. Cicho, cicho, cicho. Obudzę ich.
<laughs>
Wstał. Wszyscy wstali.
Nie ma spania, tępe gnoje.
Ale mu walnąłem. O. Dobra, on już nie żyje, spokojnie.
<laughs> Tak dla pewności.
Pist.
Jezu, ten pierwszy atak tego czerwonego jest bardzo wolny.
Który?
No, ten słaby.
Jeb z dzidy. Jeb z dzidy. Jeb. O, oż ty mor.
Czerwonym powinienem bardzo dużo pod życie iść.
No bo to jest taki tanker bez obrażeń.
To taki...
Ty patrz, no dzidą mu obciąłem łeb. Dobra, jaki boss?
O, idziemy na party.
Ej, mały coś ten boss. Ben... A, przecież to jego wujek, no tak. Z wujkiem nie ma co gadać. Jeb dzidy, jeb dzidy, jeb.
A,
Jeb dzidy. Incoming. Oż ty mor.
nie! Ała.
Bijesz maga, tak? Bijesz maga. Oż ty mor. Ej, ja stąd idę, panie, panie, no przecież ja ci matki nie zabiłem.
O, jabłuszko.
Oż ty.
Dajesz bitych kolesi. To trochę expa sobie nabijesz. Pist. Oż ty.
Nie. To co tyle chlejesz, jak wiesz, że to niezdrowe?
Oż ty w mordę jeża, panie. Jak mi szybko exp idzie. Weź jeszcze go nie bij, sobie nabijemy expa. O.
Może tak przodem do mnie, co?
Nie, po co? Kurde, a co teraz? Jeb zdzidy, jeb zdzidy i...
Ka.
Szkoda...
Żygam tęczą!
Nie, to ja żygam tęczą, to moja tęcza. Tu jest pieniążek. Aha, dobra, to ja, to ja...
Walka!
To ja spieprzam. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Oż ty, ale ty i po osiem zadajesz. Myślisz, że to jest sprawiedliwe?
A ty masz piardy mocy. I walisz szybciej.
Walę szybciej, bo mam skilla do walenia.
Nie.
Dawaj buziaka, kosmicie.
Super, jak ty, ty sobie tam ekspiłeś przy cieniasach, a ja waliłem wielkiego gnoja.
Przecież mamy ten sam poziom, zobacz.
Ale ja miałem mniej życia.
Pa, patrz, patrz, Gucio zaliczył pierwszą dziewczynkę. Ty. A ty... Wpierdolmen to co? Dobra. Definitywnie.
<laughs>
Gucio idzie pod many.
Hmm.
E, ty weź sobie...
Wszyscy mają zaznaczonego Magica, tak więc...
Nie, zielony, zielony nie ma zaznaczonego Magica.
Hmm. Oj tam.